Witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Clash Royale. To jest już chyba czwarty odcinek, więc bez zbędnego przedłużania. Zobaczmy, czy nie możemy nic dać naszym kolegom. Możemy dostać, to ja bym prosił. Ze sklepu mamy o dziesięć diamentów. Ja poproszę, jak za darmo to się bierze. No, nic więcej nie chcę kupować na razie. Na razie tak wygląda moja drużyna. Za niedługo Prince będzie do ulepszenia na ósmy poziom. Bardzo fajnie. I co, dzisiaj chyba zrobimy ten opening, nie? No, będzie z osiem skrzynek, bo jeszcze będę grał. A, przepraszam, że nie otworzyłem wszystkich skrzynek jeszcze, ale nie miałem czasu na to. I później o tym zapomniałem. Dopiero sobie w nocy przypomniałem o tym. No dobra, to otwórzmy tą pierwszą. Okej. I może na początku otworzymy już pierwszą taką. trzysta golda, trzy diamenty, dwie łuczniczki, piętnaście goblinów. I czy będzie mój prince? Jest smoczek. No, też dobrze. To od razu sobie wymienimy. Bo ja bym bardzo chciał smoczka, tylko za co? Giantem i tak nie gram. A smoczuś jest lepszy. Dobra. O, jest draft. To możemy drafta zagrać. To najpierw zagramy zwykłą, a później zagramy drafta. Okej. Zacznijmy atak. Aha. Też świetnie. Okej, jest dobrze, bo ja mu zniszczyłem wieżę i zadam obrażenia na wieży głównej i na tej drugiej też. A on mi prawie tą jedną zniszczył. Przyatakujmy go trochę. Aha. No fajnie. Dawaj. No nie. On też ma.
No nie jest to dobra wiadomość. Dobra, zniszczę te goblinki. Ja i tak zniszczę ci wieżę. Przepraszam, że w poprzednim odcinku była taka słaba jakość. Ja nie wiem, dlaczego tak się stało. Normalnie nagrywałem, potem po zobaczyłem swój odcinek i była strasznie słaba jakość. Nie wiedzieć czemu. Mam nadzieję, że w tym odcinku tak nie będzie. Zrobimy coś takiego. Heh. No nieźle. Jeden prince zniszczył całą wieżę. Dobra, teraz otworzymy tą skrzynkę. sto dwadzieścia golda, dwa minionki, cztery strzały. O, muszkieterkę, no to możemy ją ulepszyć. Za czterysta. Możemy to... Ojej. Przepraszam. Ach, przepraszam. Możemy te trzy rzeczy ulepszyć, ale ja nimi nie gram. Dlatego na razie nie będę ich ulepszał. Otwórzmy teraz... O, <laughs> jeszcze jedną. Otwórzmy teraz trzy? Nie, dwie. Dwie. Dzikie karty. Zawsze się przydają. trzysta golda, dwa diamenty, trzy bombery, cztery rycerze, jedenaście minionów i cztery tombstony. I druga trzysta dwadzieścia dwa golda, cztery diamenty, cztery goblinki, trzynaście spear goblinków, cztery muszkieterki i Skeleton Army. Wow! To bardzo dobrze, bo to jest bardzo fajna karta. Dobra. Teraz to możemy coś zrobić.
Wow. Nie robię tego starego ataku ze Skeleton Army i Mini Peką, bo gość może mieć strzałki i wszystko mi zniszczy. Okej. To my zrobimy tak i tak. A tu zrobimy tak i tak. Okej, prawie zniszczył wieżę. Okej, dawaj, uderz raz w wieżę. No nie. To nie mam nic innego. Aha. Słaba obrona, ale zawsze jakaś